Cześć, witam wszystkich. Jak zapowiadałem, tym razem na kanał trafia ten oto wieloryb, czyli Aichi typu 99 D3A, bombowiec nurkujący japońskiej marynarki wojennej. I żeby nie przedłużać, serdecznie Was zapraszam na historię tegoż samolotu i inbox modelu, którego pudełko właśnie przed chwilą Wam zaprezentowałem, a za chwilę zaprezentuję jeszcze dokładniej. Zatem miłego oglądania.
Aichi D3A albo Aichi typu 99, wreszcie znany jako Val, czyli wieloryb. Jeden z najbardziej charakterystycznych japońskich samolotów z okresu II wojny światowej. Bombowiec nurkujący, którego konstrukcja, chyba głównie skrzydeł, była w pewnym stopniu wzorowana na niemieckim Heinklu He-70, oblatano w styczniu 1938 roku. Wcześniej, bo w grudniu 1937 roku, ukończono prototyp. Z kolei produkcję seryjną uruchomiono w grudniu 1939 roku, po drodze nieco zmniejszając rozpiętość skrzydeł z 14,5 na 14 metrów i 37 centymetrów, według niektórych danych na jeszcze mniej, o pół milimetra. Zmieniono też osłonę kabiny i silnik na MK8D Kinsei o mocy maksymalnej w najlepszym wariancie 1300 koni mechanicznych. Ten najmocniejszy silnik wprowadzono, z tego co pamiętam, w 1942 roku. Maszyna ze względów ekonomicznych posiadała stałe podwozie. Ogółem wyprodukowano około 1500 wali. Samolot wziął udział w najważniejszych starciach z początku II wojny światowej na Pacyfiku, takich jak nalot na Pearl Harbor, bitwa na Morzu Koralowym czy bitwa pod Midway. Walczył też na Wyspach Salomona i w innych miejscach. Co ciekawe, ponieważ były to dość zwrotne samoloty, wyposażone w dwa strzelające do przodu karabiny maszynowe, jeden tylnego strzelca kalibru 7,7 mm, służyły też do działań myśliwskich, choć w dość ograniczonym zakresie mogły walczyć głównie z bombowcami przeciwnika. Przenosiły do 410 kg bomb. Regularnie używano ich do około 1944 roku.
Recenzję czas zacząć. Jak zwykle zacznę od pudełka.
Pudełko w takim trochę jakby nietypowym formacie. Trudno mi teraz dokładnie określić ile na ile, ale takie trochę podługowate. Przedstawia samolot startujący z lotniskowca. Według opisu, jak widać na pudełku, do bitwy pod Midway. Grafika taka trochę nie najwyższej jakości, ale samolot prezentuje się całkiem ciekawie. Widać, że autor próbował odtworzyć właśnie różne zagłębienia na powierzchni, tak zwany stressed skin. Mimo wszystko jest to dość czytelne. Tutaj nazwa producenta, właściwie producenta serii bardziej jako Cyber Hobby, tutaj już jako Dragon. Na boku malowanie, właściwie jedno z nich. Informacja dodatkowe różne o modelu, o producencie, o programie ochrony kupującego klienta. Całkiem ładny złoty kolor. Tutaj podobnie, grafika powtórzona. A tutaj robi się trochę ciekawiej, to więc może najpierw pokażę drugą stronę, to jest to sama grafika. Tutaj zaś są już informacje z kodami QR i opisany model 3D. Informacja o tym, że kokpit można sobie zmontować w wersji zamkniętej lub otwartej. Bardzo ładny silnik, tak przynajmniej widać na grafice trójwymiarowej. Kokpit, tylna część kokpitu i tutaj najciekawsze, tył pudełka, gdzie również prezentowane i chwalone są detale. Jak już tutaj widać, mamy wyposażone wnętrze kokpitu, składane skrzydła można zrobić w wersji ze skrzydłami złożonymi bądź rozłożonymi. Również śmigło ładnie się prezentuje. Wszystkie cztery schematy malowań. Kalki zaś drukuje kartograf, więc zapowiada się świetnie, ale teraz zajrzyjmy do pudełka, aby to potwierdzić, ewentualnie zaprzeczyć, ale to akurat, powiedzmy sobie szczerze, mało prawdopodobne. W pudełku mamy instrukcję,
Tutaj woreczki z częściami. Charakterystyczna tektura z kalką i z przeszkleniem. Tak, i to już jak widzicie wszystko. No to zaczynamy od instrukcji. Tutaj od razu na pierwszej stronie grafika powtórzona w wersji czarno-białej, ta z pudełka. Rozrysowane są części oraz wskazane części, które nie będą używane. W środku podane są farby według katalogu GSI, czyli Mr. Hobby. I kolejne etapy budowy. Instrukcja wydaje się przejrzysta, zrozumiała, bez większych trudności. Tutaj aż do końca. Etapów jest 5. I tutaj rozpisane są kolejno grafiki. Też wprawdzie dość niewielkie, ale mimo wszystko czytelne. No i tutaj właśnie owo malowanie pudełkowe z lotniskowca Akagi. A zatem ten lotniskowiec na pudełku, na grafice, na boxarcie to powinien być Akagi. I z dostępnych mi danych wynika, że autor grafiki odtworzył go w miarę poprawnie, jak przynajmniej na warunki boxartu może być. Tutaj są dwa malowania, 201, 210, obydwa z Akagi. Tutaj z Shokaku, z Morza Koralowego i z wysp Celebes. To już akurat samolot bazujący na lądzie. No to teraz zobaczmy części. Tutaj ramki A i B. To jest ramka A i jak widać rzeczywiście produkt jest wysokiej jakości. Wprawdzie to pokrycie płócienne jest takie sobie, ale nie ma żadnych tutaj jakichś nadmiarów tworzywa. Linie podziałowe są delikatne i bardzo czytelne, nie zanikają w zasadzie. Detale na powierzchni kadłuba odtworzono również bardzo przyzwoicie. Podobnie na usterzeniu. Tutaj również widać, że jest to ładnie zrobione.
A tutaj wnętrze kokpitu również znakomicie się prezentuje, chociaż tutaj może mogłoby być bardziej zdetalowane, no nie wiem, i tak pewnie nie będzie za bardzo widoczne. Na uwagę zasługują również hamulce aerodynamiczne do lotu nurkowego, bo jak już mówiłem, to był bombowiec nurkujący. Tutaj z kolei skrzydło. No i ono jest jeszcze chyba lepsze. Tutaj widać już przygotowane różne miejsca na instalowanie poszczególnych detali. I te części składane również przygotowane na wysokim poziomie. Pozostałe dwie ramki to jest ramka C i ramka D. To są drobne części i one rzeczywiście są drobne. Na uwagę zasługuje chociażby wspomniane wcześniej śmigło. Rzeczywiście ładnie przygotowane, bardzo czytelne, bez jakichś nadmiarów tworzywa, bardzo cienkie. Tutaj jest osłona, właściwie nie tyle osłona, ile sama piasta. Natomiast pewnym zmartwieniem mogą być tutaj jamki skurczowe to są chyba elementy hamulców. Z drugiej jednak strony myślę, że po wklejeniu na miejsce nie będzie ich aż tak bardzo widać, bo znajdą się między skrzydłem a hamulcem aerodynamicznym. Osłony silnika również ciekawie przygotowane. Tutaj w wersji z zamkniętymi tymi takimi klapami, które regulowały przepływ powietrza przez silnik. Tutaj z kolei wersja otwarta. Sam silnik rzeczywiście prezentuje się na bardzo, bardzo wysokim poziomie. No i tutaj rury wydechowe, detal, ale również już nawiercony. Nie trzeba tego robić. Tutaj zwróciłbym jeszcze uwagę na przykład na hak do lin hamujących, celownik, ten taki charakterystyczny, bardzo lunetowy, rurkę Pitota.
No wszystko to naprawdę, naprawdę ciekawie wygląda i mam nadzieję, że też okaże się być bezproblemowe w montażu. Tutaj z kolei trzeba będzie jakoś trochę może poprawić te miejsca, gdzie są wyloty luf karabinów maszynowych z przodu, bo to jest właśnie osłona silnika z przodu, na przednia część. Aczkolwiek nie sądzę, żeby to było coś trudnego. I ostatnia ramka z tych nieprzezroczystych to jest kokpit i podwozie. No i bomby. Tu również wszystko jest przygotowane naprawdę ładnie i bardzo czytelnie. No, muszę przyznać, jestem pod pewnym wrażeniem, chociaż nie jakoś może wielkim, ale jednak zamki bombowe są bardzo ładnie odtworzone. Wnętrze kokpitu no, jest trochę jednak ubogie, chociaż nie aż tak bardzo, ale według dzisiejszych standardów to pewnie musiałoby być tych detali trochę więcej. Model jest na rynku od 2000, czy też był od 2012 roku, więc już 8 lat. No, nie jest więc też i może jakoś tak bardzo stary, no ale dzisiaj kokpity detaluje się bardziej. Niemniej oczywiście tutaj żadnych jakichś wielkich problemów nie ma. No i cóż, myślę, że bez tutaj jakichś specjalnych dodatków można sobie poradzić z jego sklejeniem na akceptowalnym poziomie. Koła podwozia głównego no również odtworzone ze starannością. One takie wydają się takie dość proste, ale jak widać ze zdjęć one takie właśnie były. No a poza tym w sklejonym modelu praktycznie ich nie widać. Z pozytywów też chyba dobrze rozplanowano, o ile się prawidłowo przyjrzałem, miejsca na wypychacze, także to nie przeszkadza. I cóż, tutaj ostatnia rzecz, czyli przeszklenie. Przeszklenie. Przygotowane w dwóch wersjach, w wersji zamkniętej i w wersji otwartej. I taka ciekawostka. Tutaj w przeszkleniu nie ma, jak można by się spodziewać, przezroczystych elementów świateł pozycyjnych na końcówki skrzydeł. Z jakiegoś powodu producent zdecydował się zrobić je nieprzezroczyste i są tutaj, na ramce C. No nic. Natomiast pewnym pozytywem jest to, że oszklenie jest rzeczywiście przezroczyste i całkiem ładnie przez nie wszystko, co ma być widoczne, widać. A na koniec ostatni element, czyli kalkomania. Ładnie rzeczywiście wykonana. Jak już mówiłem, drukował to kartograf. Cóż można więcej rzec? No, zawiera w sobie w zasadzie wszystko, co konieczne, także takie wąskie paski na usterzenie poziome, pasy na tylną część kadłuba i różne inne detale. Chociaż poza oznaczeniami jednostek wszystkie pozostałe elementy są raczej takie no nie tyle nieczytelne, ile nie zawierają żadnych innych napisów. I tutaj jeszcze taka rzecz ciekawa i istotna. Oznaczenia trzeba sobie samemu składać z poszczególnych fragmentów 0, 1, 2. Ale nie sądzę, żeby było to coś niezwykle trudnego. No i w zasadzie to jest cała zawartość zestawu. No i tak się mają sprawy, jeśli chodzi o model wieloryba, to znaczy Val z Cyber Hobby Vel Dragon. I teraz pora, żebyśmy się przekonali, jak będzie się go sklejało. W tych czasach, które nastały, nic nie jest pewne, ale w sumie nigdy nic pewne nie było. Zobaczymy, mam nadzieję jednak, że czy ten model łatwo jest złożyć, czy też nie i jak dokładnie w praktyce prezentuje się jego jakość. Mam nadzieję, że będziemy się mogli wszyscy o tym tutaj przekonać. I to już wszystko na dzisiaj. Te odcinki historyczno-inboxowe są długie, więc nie będę już przedłużał i przeciągał. Więc przede wszystkim życzę Wam, żeby ominął Was koronawirus. A po drugie, no, chciałem Wam tutaj bardzo podziękować za to, że tutaj jesteście, że część z Was ten trudny czas spędza tutaj razem ze mną, że oglądacie i że lajkujecie moje filmy, dajecie te, jak to się mówi, łapki w górę, kciuki w górę, za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że jesteście dla mnie tego modelarskiego rodzaju wsparciem. Bardzo Wam dziękuję. No i na razie żegnam się z Wami. W przyszłym tygodniu mam nadzieję rozpocząć sklejanie modelu. Więc cóż, dzięki, trzymajcie się, cześć.